Hej, witajcie na kanale Czajna.pl. Dziś unboxing i recenzja bezprzewodowej maszynki do włosów Xiaomi Enchen. Enchen należy do ekologicznego łańcucha Xiaomi, dlatego też na urządzeniu, na opakowaniu nie znajdziesz loga Xiaomi. Jeśli chodzi o zawartość opakowania, to mamy uproszczona instrukcja w języku chińskim, kabel USB typu C, pędzelek do czyszczenia maszynki, olejek do konserwacji ostrza, to co najważniejsze, czyli maszynka Xiaomi Enchen. Została zakupiona na AliExpress za $7,47, czyli około 30 zł, z kodem rabatowym, który był wówczas dostępny na letniej wyprzedaży AliExpress. Dlatego zachęcam do odwiedzania strony Czajna.pl, na której znajdziecie właśnie tego typu kupony oraz inne ciekawe promocje z chińskich sklepów internetowych. Maszynka ma regulowaną płynnie długość strzyżenia za pomocą nakładki. Zakres strzyżenia przy nałożonej nakładce wynosi od 3 do 21 mm. Nakładkę oczywiście można całkowicie ściągnąć. Maszynka wykonana jest z materiału typu ABS, jest bardzo lekka, troszkę z wyglądu przypomina taką zabaweczkę. Czas pracy na jednym ładowaniu wynosi 90 minut. Tego tak dokładnie aż nie sprawdzałem, ale przy dwóch strzyżeniach, które trwały około 60 minut, nie trzeba było doładowywać, także uważam, że uzyskanie tych 90 minut na jednym ładowaniu jest jak najbardziej możliwe. Ładowanie odbywa się za pomocą kabla USB typu C. Może pracować na dwóch szybkościach. Pierwszy tryb standardowy wynosi 4500 obrotów na minutę, natomiast tryb turbo 5800 obrotów na minutę. Jeśli chodzi o strzyżenie włosów, to maszynka bardzo dobrze się spisuje, nie ciągnie włosów, bez problemu można się tą maszynką ostrzyc. Także jeśli chodzi o jakość w stosunku do ceny, to jak na maszynkę za 30 zł, to naprawdę jest godna polecenia. Że sami możecie ocenić, czy strzyże dobrze, czy całkowicie sobie z tym nie radzi. Ja teraz dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na stronę Czajna.pl, na której znajdziecie wiele promocji, kuponów rabatowych i recenzji z chińskich sklepów internetowych. Dziękuję i pozdrawiam.